Moja żona właśnie wróciła do domu, ale problem w tym, że gdy tylko otworzyła drzwi, podbiegła do mnie podekscytowana i powiedziała: Kochanie, jadę na miesiąc do Włoch w związku z projektem. To niesamowite, prawda? Słysząc to, byłem trochę zaskoczony, ale po chwili odpowiedziałem: To świetnie, kochanie. Kiedy masz lot? Na co odparła: Za 3 dni, a zaraz po wylądowaniu będę musiała szybko iść na konferencję. Zastanowiłem się chwilę i powiedziałem: Super, wezmę dzień wolnego w pracy, żeby móc zawieźć cię na lotnisko. Kilka dni później, gdy rzeczywiście odwoziłem ją na lotnisko, powiedziała: Dziękuję ci bardzo, kochanie. Jesteś najlepszym mężem, jakiego mogłam sobie wymarzyć. Czy chcesz, żebym przywiozła ci coś z podróży? Zaśmiałem się i odpowiedziałem: O tak, przywieź mi jakąś uroczą Włoszkę. Oboje się roześmialiśmy, po czym weszła na lotnisko. Miesiąc później w końcu wróciła. Spotkałem ją na lotnisku i zapytałem: Więc jak było, kochanie? Odpowiedziała: Było niesamowicie, skarbie. Włochy to naprawdę piękne miejsce, a ludzie tam są cudowni. Uśmiechnąłem się i zapytałem: A mój prezent? Przyniosłaś go, prawda? Zdezorientowana spojrzała na mnie i zapytała: Jaki prezent? O coś prosiłeś, kiedy wyjeżdżałam. Zaśmiałem się i powiedziałem: Tak, powiedziałem ci, żebyś przywiozła mi uroczą Włoszkę, pamiętasz? Wzięła głęboki oddech, spojrzała na mnie od stóp do głów, uśmiechnęła się i powiedziała: Oczywiście, że pamiętam, kochanie. Zrobiłam, co mogłam, ale będziemy musieli poczekać 9 długich miesięcy, żeby zobaczyć, czy to faktycznie dziewczynka.